Siemaneczko, jak widzicie, zatrzymałem się na pauzę w Czechach. No to takim jeziorkiem, pięknie, troszeczkę spacerku, ruchu nam wszystkim dobrze zrobi, ale ja nie o tym. Wyjazd ten jest dzisiaj bardzo trudny. Zlecenie, które ładowałem we Włoszech, jest bardzo trudne czasowo. Generalnie chodzi o to, że rozładowałem towar z Niemiec oczywiście bezproblemowo we Włoszech o godzinie 9:20, 9:30 i kazał mi spedytor czekać chwilę. Poczekałem około godziny, chyba 30, godziny 20 i dostałem zlecenie. Około 100 km dalej, w kierunku Wenecji miałem się udać. Udałem się do tej Wenecji i miałem być tam 13:30 na tym załadunku. Podjechałem, zgłosiłem się, kazali mi czekać. Czekałem bardzo długo, bo czekałem aż tak naprawdę do godziny 18, do godziny 17:40, aż mnie wezwali na załadunek. Z załadunkiem zeszło trochę. Wiozę w ogóle jakąś stal, potem Wam pokażę na aucie. Włoch w ogóle, jak zaczynaliśmy się ładować, kazał mi szybko rozpinać, bo oni nie mają czasu, bo oni tak naprawdę do 18 pracują tylko. I wszystkie deski, które miałem, zaczął mi zrzucać po prostu na ziemię normalnie. Ja go zacząłem ochrzaniać, chłopie, co ty robisz, przestań. I w końcu przestał, tak? Ochrzaniłem go, sam sobie wszystko ładnie poukładałem, mówię, mogliście się po prostu pośpieszyć, a nie teraz szybko, szybko i nie ma czasu. No ale nic, załadowałem się tak naprawdę tym towarem, pospinałem wszystko ładnie, jeden element jest tak dosyć specyficznie spięty, też Wam pokażę. Ujechałem tak naprawdę jakieś 160 km tylko wczoraj, tylko na tyle pozwala mi czas, z czego jechałem tak naprawdę w sumie w ciągu całego dnia około 4 godziny. Problem pojawia się taki, że towar, który wiozę, wiozę tak naprawdę do Poznania. Najgorsze jest to, że ten towar zrzucę w Poznaniu, potem się ładuję w Tarnowie i mogę normalnie jechać z tym na bazę i zostawić towar na bazie. Tyle, że było dużo stresu, bo nie wiadomo było, co będę zabierał, nie wiadomo było, skąd będę zabierał, bo cały dzień tak naprawdę mój spedytor szukał po prostu zlecenia dla mnie. A jakby było mało, ja mam po prostu wylot na wakacje w piątek i w piątek muszę już tak naprawdę około godziny 7 rano jechać na lotnisko, wyruszyć w kierunku lotniska do Krakowa, także to dojazd też zajmie troszeczkę. A kolejna rzecz, która jest problemem, są to zakazy, bo w czwartek jest Boże Ciało i możemy tak naprawdę jechać w środę do godziny 18. Potem dopiero od 22 do 8 rano możemy jechać między środą a czwartkiem i potem cały czwartek jest zakaz. Także tutaj był duży problem, ale udało się wszystko zgrać i miejmy nadzieję, że dojadę, że nie będzie żadnych opóźnień, że się z autem też nic nie stanie. Tfu, tfu, wypluwam te słowa, bo to może być różnie. A tymczasem idę na spacer, troszeczkę się trzeba poruszać, bo we Włoszech jak robiłem pauzę, to też zrobiłem sobie dwa długie spacery po 17 km. Tragedia. Ale to Wam po prostu opowiem przy najbliższej pogadance, jak będziemy sobie rozmawiać na trasie. Wtedy Wam opowiem, co się działo, gdzie szedłem, ile w ogóle dałem za jeden kartusz gazu, bo to jest po prostu masakra. Nie sądziłem, że mogło być aż tak drogie. A tymczasem zachęcam do podziwiania widoków.
A miejsce tak naprawdę, gdzie się znajduje to jezioro, jest to Ostawa, jest to duży parking przy autostradzie tak naprawdę, z płyty. Na dole Wam wypiszę koordy, żebyście sobie mogli zapisać na Google. Naprawdę fajne miejsce, nawet na spacer, dużo ławeczek, fajne jeziorko, cisza, spokój, ptaszki ćwierkają. Polecam, jeżeli ktoś tylko będzie miał możliwość zrobienia nawet pauzy 45, zapraszam. No więc tak, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Taki towar mamy na aucie i takie rurki, nie? I to jest właśnie ten nietypowy jeden towar, który, o, właśnie tak jest zawiązany, nie? Tutaj jeden pasek dookoła i tam do spodu, nie? Jakby ktoś pytał, czy się trzyma, proszę bardzo. Ani drgnie. No i tam z przodu tak samo jakieś tam szpargałki. Oczywiście podkładki dane, żeby pasa nie rozciąć. No i tak to wygląda. Takie klocki. Siemanko, jestem obecnie za Kielcami na parkingu, kręcę pauzę 45. Co się działo tak naprawdę na tym załadunku i tym rozładunku, to po prostu jest masakra. Jeżeli chodzi o rozładunek, no tam wszystko w miarę poszło dobrze, tylko troszeczkę się przedłużyło, może pół godzinki, także nie ma problemu z tym większego. Większy problem był oczywiście na załadunku. Pojechałem na załadunek, miałem w ogóle zabierać jakąś karmę dla psów i dla kotów, coś takiego z tego, co się orientuję w papierach i z tego, co widziałem na pace. Do rzeczy. Podjechałem na załadunek, zgłosiłem oczywiście się do biura, pani powiedziała, żeby jechać na parking i czekać. No i okazało się, że towaru jak na razie nie mają. Czekałem w sumie jakieś 3 godziny, zanim podjechałem pod rampę. W ogóle kombinowania tam było tyle, że masakra, bo jak wiemy, w Boże Ciało jest zakaz prowadzenia samochodów ciężarowych. I teraz tak, problem pojawia się taki, że ja tak naprawdę miałem czas i możliwość jazdy do 18 wczoraj, bo oczywiście na więcej też mi nie pozwalały przepisy, więc o 18 tak czy inaczej musiałem stać. Jeżeli miałbym czas pracy, to nie ma problemu, bo mógłbym nawet wtedy tam na firmie podjechać pod rampę i tak dalej, ale miałem czas pracy do 18, więc starałem się z nimi jakoś to ustalić. Ale druga sprawa, jeżeli ja bym zakończył tacho o 8, to pauza by mi wyszła dopiero około godziny trzeciej. I tak naprawdę od trzeciej do ósmej jest 5 godzin. I w 5 godzin tam spod Sieradza nie dojadę tak naprawdę na bazę, nie ma szans. No i zaczęliśmy po prostu jakoś kombinować, żeby to jakoś ukryć, że może cofnę na tak zwanej minucie, żeby pauzę nie zrywać. No ale potem, ale to tak naprawdę i tak by nic nie dało, bo miałem czas pracy do 18. Także i tak bym przewalił tacho i tak, a potem jakieś wydruki, kombinowanie, może z Polakiem się dogadał, a za granicą z Włochem czy z Austriakiem mogłoby być ciężko. Także wolałem trochę nie ryzykować. Dogadałem się po prostu z magazynierem w ten sposób, że on mi zwolni jak najszybciej rampę, ja pod tą rampę się podstawię i będę mógł tak naprawdę kręcić pauzę i jak mi pauza wyjdzie, to będę mógł po prostu ruszyć. I tak zrobiliśmy. Dodatkowo poszedłem jeszcze do biura, żeby mi wypisali papier na to, że przewożę materiał, który musi podtrzymać produkcję, bo jest w przepisach, że mogę prowadzić auto na zakazie, jeżeli wiozę towar, przez który produkcja musi być kontynuowana, nie może być wstrzymana, coś takiego. I taki papier dostałem, podpisany przez samego prezesa. No i tak, formalnie jak się nie wyrobię w czwartek, to mogę jechać na zakazie, nie? No i tak naprawdę udało się w ten sposób zrobić, że podjechałem pod rampę mniej więcej o godzinie 16:15, coś takiego. Wrzuciłem pauzę, więc pauza mi tak naprawdę dziewiątka wyszła o 1:13, sorry, 1:15, więc ruszyłem 1:20, żeby te parę minut zawsze było dłużej, tak? No i co? Odjechałem od rampy, założyłem belki, zamknąłem drzwi i jedziemy. I tak naprawdę ujechałem jakieś 4 godziny 10 minut. Właśnie kręcę pauzę 45. Nawigacja pokazuje, że 7:58 będę na miejscu, ale jeszcze pauzy zostało 16 minut, także mam jakieś 15 minut jakby za długo, ale na dystansie 110 km może coś się uda podgonić, także myślę, że te 3-4 minuty, jak już będę blisko bazy, że się nic po prostu nie stanie, nie? Tak naprawdę wyjazd dopięty dosłownie do każdej minuty, ale na szczęście udaje się wszystko pomału, pomału zmontować i dojechać, ale następnym razem, jak będę miał jakiś wyjazd, czy lot, czy cokolwiek innego, na pewno sobie wezmę wolne na przykład z 3 lub 4-dniowym wyprzedzeniem, bo nie ma co ryzykować tak naprawdę. Wolę być te 3 czy 4 dni w domu, zarobić troszeczkę mniej pieniążków, aniżeli tak naprawdę jechać w stresie i martwić się całym wyjazdem, czy coś wypali, czy zdążę, czy nie zdążę i tak dalej, i tak dalej. Także tak naprawdę jadę na bazę, z bazy się jeszcze włączę, zobaczymy, ile ciężarówek jeszcze stoi na bazie, czy wszyscy chłopaki zjechali, czy nie. I co? I to będzie w tym odcinku na tyle. Troszeczkę krótki, mało pokazałem, ale tak naprawdę nie było co, nie było kiedy też, było zawsze cały czas gonitwa, gonitwa. A poza tym statyw jest już kupiony, także myślę, że z załadunku będą już jakieś ujęcia lepsze, bo będzie gdzie ten telefon postawić, także już myślę, że pójdziemy mały, mały krok do przodu, że już będzie troszeczkę lepiej. Tymczasem 15 minut, także widzimy się na bazie. No moi kochani, właśnie jadę do domu. Udało się tak naprawdę dojechać do bazy bez większych problemów. A nie dałem nic rady nagrać, bo mnie szef zagadał jeszcze tam na bazie i tak to zeszło i wyjechałem, zapomniałem. Ale co, no taki wyjazd ciężki. Myślę, że następny wyjazd już będę więcej nagrywał w trasie, bo będzie statyw, także wyczekujcie kolejnego odcinka. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Do zobaczyska na następnej trasie. Siemaneczko!